Kiedyś pewna mistrzyni wykrzyknęła: tak się obudujecie swoimi granicami i murami, że was z nich nie będzie widać i już nikt tam nie dojdzie. A świat dalej huczy o granicach budowanych na zewnątrz, by ktoś czasem nie dotknął kruchego jak herbatnik ego. Dusza nie ma granic. Nie to nie, tak to tak, więc po co robić show? To naprawdę proste. Od pewnej mądrej kobiety usłyszałam kiedyś: nie interesuj się, bo kociej mordki dostaniesz. Więc przestałam się interesować <laughs> tym, co mnie interesowało. Nie chciałam mieć kociej mordki przecież. Egotyczny umysł, którym sądzisz, że jesteś, nie lubi odmowy, bo jest jak mały dyktator. Ma być po mojemu. Fajnie to widać u małych dzieci, u których kształtuje się ego. Nie, nie, nie. Tak więc, jeśli jesteś gotowa na dojście do punktu zrozumienia, o którym mówię, umów się ze mną na niezobowiązującą rozmowę. Link znajdziesz w opisie mojego profilu. Maja Kida.